Dzień dobry Państwu, 10:00, zaczynamy geopolitycznie. Proszę Państwa, dzisiaj rano do Kijowa przybył Andrzej Duda. To jest 33. ważna rocznica dla Ukraińców uzyskania niepodległości, kiedy to Ukraińska Republika Socjalistyczna stała się niepodległym państwem. To, o co Ukraińcy przez, można powiedzieć, długie wieki walczyli, by mieć swoje państwo. No i mają. I aby to upamiętnić, dzisiaj zjeżdżają się oficjele z całego świata, ale właśnie Andrzej Duda z PiS, tak? Bo Andrzej Duda jest z PiS. Nie jest tak, że Andrzej Duda jest oderwany od PiS, wręcz jest do PiS przyklejony, do Kaczyńskiego i również do Morawieckiego. Dlaczego do tego nawiązuję? Otóż, drodzy Państwo, Andrzej Duda był już chyba 5 razy w Ukrainie i w tym raz się ściskał, bo w maju 2022 roku ściskał się z Wołodymyrem Zełenskim. Ja pamiętam, takie komentarze się pojawiały bardzo, no, można powiedzieć, takie troszeczkę prześmiewcze i ironiczne, że Duda dążył do tego zbliżenia z Zełenskim. Zełenski, wiedząc o tym, że jednak pomoc Polski jest nieoceniona, więc też <laughs> uległ Andrzejowi, który go obejmował tak czy siak, przytulał. Nie, no proszę tutaj nie szukać jakiegoś drugiego dna. Chodziło o pewien marketing polityczny, tak? Bo każda raz zacznie wyciągać jakieś daleko idące wnioski. Nie, mili Państwo, to chodziło o to, żeby pokazać, jak bardzo Duda jest zaprzyjaźniony z Wołodymyrem Zełenskim, choć nie jest z nim zaprzyjaźniony. Szybciej już taka relacja przyjacielska, koleżeńska jest pomiędzy premierem Tuskiem a prezydentem Zełenskim. Ale te występy Dudy w Kijowie wówczas w maju 2022 roku nie wzięły się znikąd. Jak Państwo też sobie przypominacie, Morawiecki, czy Kaczyński z Morawieckim udali się zaraz po inwazji, która nastąpiła 24 lutego, ile sobie przypominam, udali się do Kijowa, no żeby oczywiście, tam był też premier Słowacji bodajże i ktoś jeszcze, aby wesprzeć Ukrainę, to było jakby oczywiste, żeby pokazać, że Polska stoi po stronie Ukrainy. Zresztą pamiętacie Państwo, ile milionów Ukraińców do naszego kraju w ciągu dosłownie paru tygodni przybyło, granice były otwarte. No, wtedy też się tak zdarzyło. Ja pamiętam, jak apelowałem, aby bardzo roztropnie do tego podchodzić, ze względu na to, że razem z uchodźcami z Ukrainy pojawią się dywersanci, pojawią się Rosjanie, którzy będą chcieli w ten sposób przeniknąć do naszego kraju. Tak też się zresztą stało. No ale tu nie o to chodzi. Ale chodzi o to, że Kaczyński, szef Andrzeja Dudy, jego przełożony, Duda wykonuje polecenia Kaczyńskiego, przynajmniej jeszcze na razie, i pewnie do końca będzie wykonywać, no bo co on ma w tej chwili zrobić? Nagle wybić się na samodzielność? Tam był taki moment, kiedy Kaczyński zaproponował Zełenskiemu wprowadzenie kontyngentu polskiego w ramach NATO, takiego pokojowego. Kiedy Zełenski to usłyszał, a wcześniej przecież ludzie Kaczyńskiego opowiadali o tym, że przecież Lwów jest polski, jakieś takie historie, które zapaliły czerwone lampki Zełenskiemu i on bardzo grzecznie, stanowczo podziękował za bratnią pomoc, po czym dano do zrozumienia Kaczyńskiemu i Morawieckiemu, że się mają z Ukrainy wynosić. No i oni tym swoim <clears throat> pancernym pociągiem wrócili do Polski jak niepyszni, uzyskując w zasadzie nic, a w zasadzie kompromitując się kompletnie. Wyglądali też zresztą Morawiecki z Kaczyńskim. Pamiętacie Państwo taki obrazek, jak oni przy takich mównicach stoją. No nie można się z czyjegoś wzrostu wyśmiewać, to nie w tym rzecz, tylko no, siłą rzeczy taki obraz, który widzimy, taki Kaczyński obok Morawieckiego, tak, no, jakoś mogli to inaczej ustawić, by nie było negatywnych skojarzeń. Wracając do Andrzeja Dudy, to jest jedna z jego ostatnich zagranicznych podróży. Oczywiście strona ukraińska zaprosiła Dudę, bo najzwyczajniej w świecie wypada, jest pewien protokół dyplomatyczny, szczególnie wobec tak istotnego sojusznika dla Ukrainy jak Polska. Jesteśmy ich najbliższym sojusznikiem i tak już pozostanie, to są nasi sąsiedzi. Przecież ich wspieramy na wszelkie możliwe sposoby. Przepraszam, także spodziewajmy się zacieśniania tych relacji. Szum to jest bardzo słuszna polityka. I Andrzej Duda ponownie pojedzie, ale tym razem już się z Zełenskim, podejrzewam, nie będzie ściskać tak, jak ściskał się przez te ostatnie, ten maj 2022 szczególnie. Teraz pytanie, czy Ukraińcy, czy Zełenski ma świadomość tego, kim jest Duda.
To wbrew pozorom nie jest takie bez sensu pytanie, dlatego że Władimir Zełenski zdaje sobie sprawę z tego, czym było, jest zresztą PiS. Kiedy oni rządzili, służby ukraińskie miały świadomość związków PiSu z Mińskiem Łukaszenki, ich układów, organizowania tego kryzysu na granicy w 2021 roku. To wszystko służby ukraińskie obserwowały, badały, miały tego świadomość. Zełenski milczy, zresztą też ukraińskie służby w wielu sprawach milczą, ale w tej chwili przekazują informacje do naszych polskich służb też, żeby wesprzeć w walce z rosyjską agenturą. Andrzej Duda, który w maju 2022 roku bo tam robił sobie PR, teraz znowu chciałby zrobić sobie ten dobry polityczny PR, to public relations, taką nakreślić swój istotny image na arenie międzynarodowej i sugerowałbym, tu oczywiście ośmielam się sugerować Państwu, abyście bliżej przyjrzeli się temu, co będzie się działo dzisiaj też w Kijowie. Ja wiem, że nie każdy dysponuje czasem, no ale powiedzmy, że dzisiaj sobota, to może znajdziecie Państwo tę chwilę, by zobaczyć relację z Kijowa, gdzie będzie występować Andrzej Duda. Popatrzcie nie tyle na to, jak on się zachowuje, bo to zawsze wzbudza uśmiech na twarzy, ale też zobaczcie, jak będą na słowa Dudy reagować obecni tam zgromadzeni znamienici goście, bo to jest ważne, szczególnie Wołodymyr Zełenski. Kadencja Dudy kończy się już za 11 miesięcy, tak? To już ten czas tak leci, wszyscy się martwili. Ja mówiłem, czas pływa szybko. Za chwilę Dudy nie będzie. Zostało tam mu, nie wiem, 300 chyba 40 dni, czy 330 dni tej jego rezydentury w pałacu. Ale zobaczycie Państwo, jak reaguje świat na Dudę, jak reagują Ukraińcy, bo doskonale zdają sobie sprawę z tego, czym był, jest PiS, jakie były związki PiSu z Kremlem czy z Mińskiem. I Duda, który chciał się lansować na tragedii Ukraińców, bo tak to należy postrzegać, że Duda po to jeździł do Kijowa, żeby się lansować. To 5 razy. To jest dosyć obrzydliwe. To jest dosyć podłe ze strony Dudy, że chciał się lansować na wojnie. No, nie na wojnie, że pojechał na front, tylko na samym fakcie, że wybuchła wojna. Rosja najechała Ukrainę. To jemu się już jakby nie uda.
Co dalej z Andrzejem Dudą? No, wszystko jest w rękach oczywiście wymiaru sprawiedliwości. Czy w tej chwili już prokuratura, tak jak sugerowałem, zdecyduje się rozpocząć postępowanie przygotowawcze. Skoro został rok, niecały, no to będzie jak znalazł, gdyby w tej chwili już zaczęto przesłuchiwać świadków. Zasięgnięto opinii biegłych przede wszystkim z zakresu prawa konstytucyjnego jako gałęzi prawa, tak by na dzień po ustaniu kadencji Dudy można go było od razu postawić przed Trybunałem Stanu. Tak, ja wiem o tym, że tam odezwą się głosy, że potrzeba 2/3 parlamentu, ale nie po jego kadencji. Po jego kadencji Duda będzie tylko Dudą. To, że jest byłym prezydentem, jakieś ma prerogatywy, to są żadne, to są... Facet musi stanąć po prostu przed sądem. Ja tylko mam nadzieję, że on dzisiaj nie wywinie jakiegoś numeru w Kijowie, nie skompromituje nas kolejny raz, dlatego bacznie obserwujmy, co się będzie działo. Nie wiem, czy trzeba będzie jutro rano geopolitycznie wracać do tematu Andrzeja Dudy, ale warto, aby tę wizytę obserwować, bo to jest taki papierek lakmusowy. On będzie odstawiać dzisiaj tam różne szopki i ja też będę dla Państwa śledzić jego wizytę. Bardzo żałuję, że nie mogę tam osobiście być, bo chętnie bym mu się przyjrzał, no ale wiecie, że przecież by mnie nie dopuścili. Mili drodzy Państwo, widzimy się o 14:00. Dajcie, obserwujcie dzisiaj to, co się będzie działo w Kijowie. Andrzej Duda na gościnnych występach. Można powiedzieć Duda on tour. Kolejny raz. Widzimy się o 14:00, jak zwykle. Pozdrawiam serdecznie.